Szczęść Boże, kochani, witam Was bardzo serdecznie na tych rekolekcjach adwentowych, trochę innych niż co roku, bo nie spotykamy się w tym roku twarzą w twarz w świątyni, żeby słuchać, tylko pewno gdzieś tam będziecie słuchali tej konferencji, jadąc do pracy, gdzieś na słuchawkach, w jakimś transporcie miejskim, czy ewentualnie w swoim pokoju, w swoim mieszkaniu przed komputerem. No ale niech to będzie też czas takiego naszego, waszego, naszego wspólnego przygotowania się do tych świąt Bożego Narodzenia. Wszyscy bardzo dobrze wiemy, że Adwent to jest czas oczekiwania na spotkanie ze Panem. Ten Pan przychodzi nie tylko raz w roku, w noc Bożego Narodzenia, ale Pan Bóg przechodzi przez cały, cały czas przez nasze życie, w różnych sytuacjach naszego życia tego Boga spotykamy. Trzeba mieć otwarte ucho, trzeba mieć otwarte oko, oczy na tą obecność Boga w moim życiu, w drugim człowieku, w sakramentach, we wspólnocie Kościoła. Bóg jest obecny, On wypełnia całe nasze życie. Spotykamy Go w naszej historii życia. I właśnie o tym chciałem powiedzieć tak na początek kilka słów, bo uważam, że jest to bardzo, bardzo taki ważny temat, a doszedłem do tego wniosku, kiedy spotkałem mojego byłego kolegę z zakonu, który wraz ze mną zaczynał nowicjat, potem jeszcze był ze mną w Krakowie na pierwszym roku, w seminarium, w klasztorze i po tym pierwszym roku wystąpił. I miałem taką okazję po paru ładnych latach, ja już byłem tak z 10 lat, może 12 po święceniach, byłem proboszczem w Burgas, w Bułgarii, nad Morzem Czarnym. I on przyjechał z żoną na wczasy, na wakacje. No, Bułgaria była taką dobrą destynacją, bo było w miarę tanio, gwarancja pogody, gwarancja ciepłego morza. No i wielu, wielu Polaków, rodaków tam w tym czasie przyjeżdżało. Spotkaliśmy się przypadkowo, on nie wiedział, że ja tam pracuję. Przyszedł po prostu, to był jedyny kościół, przyszedł w niedzielę na mszę świętą, jedyny kościół katolicki w Burgas.
Przyszedł, spotkaliśmy się, ja go poznałem, on gadka, szmatka, zaprosiłem go na kawę do klasztoru. Wypiliśmy po kawie, posiedzieliśmy, porozmawialiśmy. On się wypytał, co tam u mnie słychać. Ja też gdzieś tam zacząłem pytać, co u niego, jak mu się to życie potoczyło po wystąpieniu z klasztoru. I kiedy tak rozmawiałem z moim kolegą, który opowiadał mi historię swojego życia, to naprawdę, powiem wam, nie wyglądało to najlepiej. Dwie próby życia zakonnego, skończone studia, które nie dały mu pracy. W efekcie pracował ciężko, dorabiając gdzieś za granicą. I gdy skończył te swoje zwierzenia, powiedział mi: i taka jest ta moja beznadziejna historia. Mnie trochę zamurowało, tak mówiąc kolokwialnie, ale odpowiedziałem mu tak od razu. Nie dlatego, że jestem taki mądry, tylko dlatego, że tak mnie nauczyli inni. Odpaliłem mu: nie taka jest twoja beznadziejna historia, Roman, tylko taka jest twoja święta historia. Bo tylko w tej historii ty możesz spotkać Pana Boga. Nie zapomnę jego reakcji. On zawsze smutny, ponury, nagle się rozpromienił i powiedział: wiesz, Zygmunt, nigdy tak na to nie patrzyłem. Nigdy nie uświadomił sobie tego jednego, że każdy z nas ma tylko tę jedyną swoją niepowtarzalną historię, w której tak naprawdę może spotkać Pana Boga. Ja nie spotkam Boga jako prezydent Stanów Zjednoczonych, bo nim nigdy nie będę. Nie spotkam Pana Boga jako, no nie wiem, skoczek narciarski, kierowca rajdowy, bo też nim nigdy nie będę. Mam tylko swoją jedną, własną, niepowtarzalną historię i w tej historii jest obecny Bóg. Nie będę nikim innym. On mnie spotkał właśnie tutaj, gdzie jestem. Jak otworzymy karty Pisma Świętego, to też widzimy, że to jest historia wielu spotkań. Pan Bóg spotyka ludzi w różnych sytuacjach. Spotyka dobrego łotra na krzyżu. Tak można powiedzieć, że rzutem na taśmę się załapał na to spotkanie, no ale je wykorzystał w 100%. Spotyka Marię Magdalenę też w takiej krępującej, niebezpiecznej też, bo grożącej śmiercią sytuacji, kiedy przyprowadzają ją przed faryzeusze, na plac.
w synagodze i mówią, że złapano ją na cudzołóstwie. No takie dziwne, dziwne historie, ale to są historie życia konkretnych ludzi. I w tę historię Pan Bóg przychodzi. Może w najmniej oczekiwanych momentach, bo my gdzieś byśmy sobie inaczej zaplanowali, wymyślili moment, miejsce, gdzie spotkamy się z Panem Bogiem. Ale Pan Bóg przychodzi w historii mojego życia. I nie można powiedzieć, że moja historia jest beznadziejna, że po prostu życie mam przegrane, zniszczone. Tylko to jest historia mojego zbawienia. W innej historii się nie zbawię, w innej historii nie spotkam Boga. Kiedyś kardynał Newman powiedział takie bardzo, no w sumie proste zdanie, ale dające dużo do myślenia, że jestem potrzebny na swoim miejscu jak Archanioł Michał na swoim. Na moim miejscu tak naprawdę nikt mnie nie zastąpi. A my czasami mamy takie myślenie, to moje miejsce jest takie byle jakie, nikomu niepotrzebne. Pamiętam, jak jeszcze byłem chłopcem, to oglądałem opowieść wigilijną i ten film gdzieś tam zrobił na mnie niesamowicie takie piorunujące wrażenie. I zawsze mi się kojarzy właśnie z tym okresem takich świąt wigilijnych, pomimo że to były czasy takiej biedy w Polsce, gdzie nie było nic na półkach, to przynosił taką radość z nawrócenia człowieka, radość spotkania z Panem Bogiem. Ale też pamiętam taki film o takiej dziewczynce, która nie akceptowała, zupełnie nie akceptowała swojego życia, trochę podobny właśnie do tego filmu opowieści wigilijnej, tego opowiadania. I ta dziewczynka właśnie też podczas snu przychodzi do niej anioł, zabiera ją jakby w taką podróż. I najpierw idą, ona to śni wszystko, idą do jej dziadka i ona bardzo dobrze znała tego dziadka, to był jej w końcu dziadek. Wiedziała, że to jest bardzo radosny, wesoły, pogodny człowiek, ale w tym śnie widzi, że ten jej dziadek jest taki bardzo smutny, zafrasowany. Więc podchodzi do tego dziadka i mówi, dlaczego jesteś taki dziadku, dlaczego jesteś taki smutny? A dziadek odpowiada, bo nie mam wnuczki. No ona odpowiada, ale przecież to ja jestem twoją wnuczką. A dziadek w zaparte mówi, nie, ja nie mam wnuczki. Potem anioł bierze tą dziewczynkę, zabiera ją do jej najlepszej koleżanki, tam w domu tej koleżanki płacz, smutek, zawodzenie.
Okazało się, że ta jej najlepsza koleżanka popełniła samobójstwo, bo czuła się bardzo samotnie. Dziewczynka mówi do mamy tej jej najlepszej koleżanki, że przecież ja jestem jej najlepszą koleżanką. Codziennie spotykałyśmy się w szkole, na placu zabaw, bawiłyśmy się razem. Jak mogła być samotna? A ta mama odpowiada, że ona nie miała żadnej koleżanki. I wtedy ta dziewczynka zrozumiała, jak to jej zwykłe, szare życie jest potrzebne. Jest potrzebne jej dziadkowi, jest potrzebne jej koleżance. Bóg mnie postawił właśnie tutaj i nigdzie indziej i nie będę nigdzie indziej mógł spotkać Pana Boga, jak tylko właśnie tutaj, w historii mojego życia. Kochani, w pierwszych wiekach chrześcijaństwa, gdy przygotowywano kandydatów do chrztu, to opowiadano im taką historię, opowiadano im historię Starego Testamentu. I ktoś teraz może z was powiedzieć, no po co historię Starego Testamentu? No kandydaci powinni znać, kim jest Pan Jezus, jaki jest Nowy Testament. To jest ważne, a na Stary Testament no przyjdzie kiedyś tam czas w późniejszym okresie. Ale to była bardzo mądra zasada, bardzo przemyślana zasada, bo poznając dzieje Abrahama, poznając dzieje Mojżesza, proroków, oni tak naprawdę uczyli się, w jaki sposób Bóg jest obecny w życiu człowieka. Jak Bóg postępuje z człowiekiem, jak Bóg wychowuje człowieka. I to była dla nich bardzo ciekawa lekcja, bo uczyli się po Bogu nie spodziewać, że jest inny, niż jest naprawdę. Co to znaczy, że mamy swoją historię? Starożytni Grecy, gdy myśleli o historii, to wyobrażali sobie koło. Wiosna, lato, jesień, zima. Wszystko krąży dokoła. Tak zwana cykliczna wizja historii. Dokąd zmierza? W zasadzie donikąd. Ale w Piśmie Świętym mamy zupełnie inną wizję. Wizję, że historia skądś się zaczyna. Zaczyna się od stworzenia, od wielkiego dzieła Pana Boga i dokądś zmierza. Jedynie w Piśmie Świętym Kohelet ma wizję cykliczną historii. Mówi on, że nic nowego pod słońcem. Słońce wschodzi i zachodzi. Cóż może być nowego?
Kiedy myślimy o naszym życiu, to musimy zadać sobie te fundamentalne pytanie. Skąd się wziąłem i dokąd zmierzam? Jest to niesamowicie ważne. Chyba że moja historia jest historią jak u Koheleta. Ale dobrze wiemy, że ta moja historia kiedyś się zaczęła i zmierza do konkretnego punktu. Tym punktem jest właśnie spotkanie z przychodzącym Jezusem na końcu mojego życia. To będzie dla mnie najważniejszy ten moment mojego adwentu, tego całego życia mojego oczekiwania na spotkanie z przychodzącym Panem. Bo kiedyś miałem swój początek, ale czy ja wiem naprawdę, do czego ja dążę? Jaki jest ostateczny cel i czy on jest jakoś związany z Bożymi obietnicami? My wiemy, co Pan Bóg nam obiecuje, nam, którzy przyjęliśmy chrzest. Teoretycznie to wiemy. A jak jest w praktyce mojego życia? Jak tą wiedzę, że kiedyś spotkam się z Panem Bogiem, przekładam na praktykę mojego życia. Jak to wygląda to moje czuwanie, oczekiwanie na spotkanie z Panem Bogiem. Czy jak mówi Pismo Święte, czy jak usłyszę o jakichś trzęsieniach ziemi, jakichś kataklizmach, wojnach, czy będę zalękniony, czy podniosę wysoko głowę i powiem, no w końcu Pan Bóg przychodzi, przychodzi do mojego życia, przychodzi moje zbawienie. Bóg mówi, przyjdę ponownie i zabiorę was do siebie. Traktujmy poważnie tą obietnicę na tyle, na ile poważnie traktujemy tego, kto tą obietnicę składa. Amen.